My są pałkarze. Niedźwiedzie atakują twoich poddanych.
So you wanna be a player, but your wheels ain't flying. You gotta hit up.
Ja lubię po prostu zawsze sobie na początku streamka posłuchać muzyczki, wypić sobie spokojnie gamerka, to tak bym sobie usiadł z wami, z ziomeczkami do stołu i kawkę sobie pił i rozmawiał, rozumiecie? Ale ja rozumiem, że wy tego nie rozumiecie i nie chcecie. Mordeczko, to chodzi o to, co jest we mnie, ja tego nie czuję. Ja tego nie czuję, rozumiesz, Mordko? Please watch middle if they pushing the short. If so, just tell us.
No.
Od razu mutuję.
Rozumiesz?
Mammon znowu gra z kolegami w CS-a, Orange i Purple. Nawet tak późno w nocy, zazdroszczę takich kumpli. Tik-taka. No tik-taka, no dobra, no to możemy zobaczyć tego tik-taka. Dobra, patrzymy. Gdzie to jest? Tutaj.
Ser do...
Dobra, patrzymy. Kurwa, ten tik-tak tak laguje.
Dzień dobry. Ser, do zamku przybył błazen. Mój panie, wilki atakują. My są pałkarze. Niedźwiedzie atakują twoich poddanych.
Jezu.
Próbowałeś kiedyś kopać w takim ubranku?
Podwójne racje? Świetnie!
Wróg został pokonany. Obrońcy zamku trzymali się dzielnie. Ser, do zamku przybył błazen.
Telewizja. Co tu jest jeszcze na tym TikToku?
Ser, do...
Dzień dobry Polsko, witamy Was bardzo serdecznie. Ja oczywiście jestem Alex, a Wy oczywiście oglądacie transmisję na żywo realizowaną przez Fundację ECPU Polska Łowcy Pedofilii. Dzień dobry Polsko.
So you wanna be a player, but your wheels ain't flying. You gotta hit us up to get a pimped out ride. Yeah.
Fajne te konto.
So you wanna be a
Fajne to konto na tym TikToku.
Hej, jestem Ania, mam 12 lat, szukam koleżanek i kolegów.
Cześć Aniu, tu Wojtek, ja też mam 12 lat.
Hej, jestem Ania, mam 12 lat, szukam koleżanek i kolegów.
Cześć Aniu, tu Wojtek, ja też mam 12 lat.
<laughs> Też mam 12 lat, kurwa.
Infinite possibilities lie before me. My name is Yi.
Infinite possibilities lie before me. My name is Yi.
Ja pierdzielę. Jak będzie jakaś nowa produkcja od Tikoflobi, to muszę zobaczyć od razu. Daję linka do TikToka. Bardzo fajne te. Bardzo fajne TikToki. To konto w ogóle Likoflobby Mammon skasował kiedyś, także tutaj jest druga wersja. Nie poddajemy się. To tak nie może być. Można zostawić polubienie. Fajne filmiki. Dobra. Mammon nienajedzony? <laughs> No, Mammon co chwilę gada, że nic nie jadł, jest głodna. Nie wiem. Dobra, patrzymy dalej. Mammon klasyczne gierki po powrocie.
Daj mi namiar dla tego dentysta, bo to jest złoto. Stary. <laughs> Jak ty płacisz po...
To już dzisiaj jest.
Daj mi namiar dla tego dentysta.
Ja pierdzielę, naprawdę Bukas jest niemożliwy. Z dzisiejszego live'a już jest shot. Ja pierdzielę, masakra. Dobra, lecimy. Mammon klasyczne gierki po powrocie.
Daj mi namiar dla tego dentysta, bo to jest złoto. Stary. <laughs> Jak ty płacisz po 150 zł za zęba, to dawaj, ja chcę tego dentystę, chyba że jest taki k***owy, że tak mało bierze.
Siamieszko.
No właśnie dziwne to jest, Josu, ty, no ja mówię szczerze, między 700 a 1000 za zęba płacę za zrobienie.
Chyba Tachater, tak.
Więc no, trochę mnie szokowało 150 zł, no nie?
To prawda sztywny.
Nie wiem, co ci on tam zajrzał do buzi, k***a, postukał, powiedział, masz zdrowego, umył ci je, k***a, wytarł wacikiem, nie wiem, co za 150 zł.
Siamuskej, siema.
Bo nawet rzeczy, które sama plomba i ten jest więcej warta niż to, co ty powiedziałeś, więc ja nie wiem, co on ci tam robił. A, wydałem donation goal na Drunk Streama,
<laughs> Za miesiąc Bukas będzie wrzucał szoty, zanim Mammon odpali live'a. <laughs> Tak, Adżok, czasami Bukas tu wejdzie na czat popisać. Pogląda.
bo wydaje mi się, że ten IRL był jednym k***a, wielkim trzydniowym Drunk Streamem, ale zrobimy wam jeszcze jeden, także spokojnie. Po prostu chcę czym prędzej kompa już mieć, bo chcę. Także powiedzmy tę resztę do Drunk Streama ja ze swojej kieszeni dorzucam i coś tam później zrobimy jakoś. Właśnie może jak będziemy giveaway robić, to Drunk Streamka zrobimy, żeby dużo ludzi było i żeby każdy miał to, no zobaczymy. Ej, powiem wam, że było ludzi, z którymi tak bardzo się chciałem spotkać, ale ani nie naciskałem, ani oni sami się nie zadeklarowali, więc się nie spotkaliśmy. I powiem wam, że trochę zawód z tego powodu czuję, to taki chuj. Nie, bo z moim zdaniem się nigdy tu nikt nie liczy, widzicie. Mówię wam, że nie lubię tego czy tamtego i tak specjalnie nie wpadacie, więc mam wam cokolwiek mówić.
Kozi kozak. Bardziej za Prima.
Nieważne, nie powiem kto. Powiedziałem dwóm osobom o tym, ale znając życie mają to w i nawet nie przekazali, więc bane ja mam też. I tego się właśnie obawiałem, że będzie mi mało. Właśnie tego się obawiałem, że będzie mi za mało, że będę chciał tam wracać. I kurwa chcę. No nie? I kurwa chcę.
I teraz przez to mam zjebanego doła. Nie no, mikrofon będzie, spokojnie, mikrofon będzie. Po prostu ja lubię, nie wiem, nie myślałem, że mnie znacie. Ja lubię po prostu zawsze sobie na początku streamka posłuchać muzyczki, wypić sobie spokojnie gamerka, to tak bym sobie usiadł z wami, z ziomeczkami do stołu i kawkę sobie pił i rozmawiał, rozumiecie? Ale ja rozumiem, że wy tego nie rozumiecie i nie chcecie. Spoko.
<laughs> Ja pierdzielę. Co gość napisał i dostał bana za to. Tak był koczesz, że nie wiem, czy ci nóżki, czy mózg. Ja pierdzielę, co napisał.
Ja po prostu tak lubię zawsze, no nie wiem, no dla was to jest problem, że sobie posiedzę i pogadam, tym bardziej, że mówię, że się źle czuję. Pomyślałem, wiecie co, jeszcze przez chwilę myślałem, czy może kamerki nie włączę, teraz to już mam w także się cieszcie. Idź tu, rób, gościu, tu idź wypierdalaj, rób, wchodź mu tu i tyle, a nie się tam czaj. A ten ziom nie będzie wiedział, że oni zaraz
Jaka wiadomość podkurwi Ghost Ridera? Atkstead. Po prostu napisz, że więcej widzów mam i to od razu będzie ban, od razu.
tu przyjdą i go zabiją, no nie? No i go zaraz przyjdą i tu zabiją. Patrz, już się przewiduje, no nie?
Już przewiduję.
Już ci to przewiduję. Widzisz, mordeczko, ja takie rzeczy wiem. I co teraz zrobimy? Nie wiem. Widzisz, dlatego mi się nie chce grać samemu, bo ja już jestem powyżej tego wszystkiego, a ja siedzę w tym gównie przez to.
Przedezwał.
Jesteśmy silni. No płaciło się nam. No płaciło się. Jak? Przecież E użyłem! On musiał to dostać! Nie, no nie wiem. A, w ogóle zmierzyłem się u gangi, tam miałem 183 coś wzrostu, no nie? Tak by the way, no nie? Ale faktycznie myślałem,
183. A on kiedyś mówił, że ma 1,90 m. Naprawdę.
że więcej miałem zawsze w dowodzie 187, 186 wpisywane, jak mnie mierzyli, ja nie wiem. Widocznie w szkole na tych wagach takich z taką wysuwaną metalową tą do góry, z rurki, to był jakiś problem, kurwa, no widocznie inaczej to mierzyło. Na komisji, wiesz co, u mnie na komisji wojskowej to też jaja wyszły, wiesz. Jak moją rękę zobaczyli, tą co wam pokazywałem, że mam taką pociętą, to chyba ze trzech specjalistów wołali, patrzyli się i się dziwili, czy pan normalnie rusza ręką? I mówi, no tak, a kto pan to zrobił, gdzie?
Boże.
Kurwa, mówię człowieku, becha, chuj. W szoku w chuj byli, bo ja mam tak przecięte po wszystkich ścięgnach, żyłach, po wszystkim. To tylko jest, no nie? Bo na mnie szyba spadła za dzieciaka, no nie?
Po czym?
A szyba ciała
<laughs> Mówi, on kurwa. To jest ta historia, że...
Mammon kiedyś opowiadał, że jak miał, nie wiem, tam ile, 3 lata czy coś takiego, to wpieprzył się w drzwi takie. I to były takie drzwi z szybą. I przez drzwi przeleciał, szybę rozbił. No nie wiem.
To nie po prostu jak kurwa, no nie wiem, jak żyletka papier, po prostu piu, to pęka tak, pu. Że naprawdę ruszam tym. Jeżeli to tak, tego co się stało, miałem tam ze 4 latka, 4,5 może.
O! Opowiada.
I ojciec wychodził do pracy, mordko. I no po prostu zamknął drzwi od domu i wyszedł, tak? No i ja się obudziłem, wyszedłem z łóżeczka, bo wtedy jeszcze spałem w takim łóżeczku. Ja pamiętam to dokładnie, ja to pamiętam, to jest najgorsze. Ja to pamiętam. Nawet pamiętam, jakie łóżeczko miałem, dokładnie gdzie stało, jakie barierki były, z jakiego drewna, czy jasne, czy ciemne, to wszystko pamiętam, no nie? Tak mi to utkwiło w głowie. I kurwa, uderzyłem w taką szybę, bo u nas w mieście są w drzwiach takie, no, szklane szyby. <laughs> Później dopiero po paru latach zaczęli pleksy robić, ale kiedyś były to szklane szyby. No nie, takie na całe ten. No i ja uderzyłem w dół tej szyby, no bo miałem 4 latka, to byłem niski, no nie? No to uderzyłem w szybę na dole, no i ta szyba spadła i mi rękę rozcięła całą, no nie?
No nie wiem. 4 lata.
Ej, tu miałem mysz, nie rozumiem tego. Nie rozumiem, czemu mi tak czasem ta myszka poleci. Mam ją z boku, ale widzieliście, wtedy mi wyszło ładnie, ale teraz nie chciało wyjść. Kurwa, nie wiedziałem, że przyjdzie.
<laughs> To jak on książki już pisał, a drzwi nie umie otwierać?
Idą tu już nam. No i chuj, mam go. Nie wiem, on słaby jest strasznie. Ech. Nie wiem, no strasznie słaby jest ten gość. Nie wiem, no co ja. Powiedz mi, co ja mam zrobić?
Boże, wołk, masakra.
On się tepnął i go tu złapie teraz. Patrz. Nie wiem, no. Nie wiem, nie gram. Bez kitu. Ja nie wiem, czy mnie kurwa nerki nie bolą, no nie, przypadkiem jakieś. Ej, no nie mogę nic zrobić. Mam powód na następnej rele. Nie wiem, chyba to nie dla mnie. To chyba nie dla mnie, powiem, wiesz? To nie da się tego wygrać, no.
No niestety. Gram. Jebać. Kurwa, nawet nie mogę kurwy wyzywać, nie chce mi się tego zmieniać, już nie wiem jak.
Jakaś chińska muza leci.
Jebane gówno pierdolone.
TikTokowa.
Czy widziałem film Lewusa o mnie? Nie. Nie widziałem. Ja nie oglądam takich rzeczy, naprawdę, wiecie? Nie oglądam takich rzeczy, ja mam wyjebane.
Jeszcze ten chuj są link nie działa.
Poza tym to i tak pewnie nic pozytywnego. Kiedyś jeszcze wam powiem, myślałem, że Lewus mnie lubił, no nie? Jak się gdzieś tam u Karoliny kiedyś spotkaliśmy na jakichś gierkach. Ale no niestety.
Wołk, co to jest?
Kurwa, kutasa wystawił tu, ty.
Ja pierdolę, patrzcie, jakie dziwne.
A, już jest GG.
Patrzcie, jaka pojebana strona. Ja pierdolę, jak to dziwnie wygląda. <laughs> Ja pierdolę, jak to dziwnie wygląda. Jakiś inny wymiar, kurwa.
Cieszę się, że dużo osób poznałem fajnych tam, no nie? Powiem wam szczerze. Naprawdę. Powiem wam szczerze, że dużo fajnych osób poznałem, ale no dużo też nie poznałem i w sumie z tego powodu nie wiem, czy chce mi się tam jechać jeszcze raz. Ech, będę po prostu wszystko robił tak, o, że jak będę tam jechał, to nikt nie będzie nawet wiedział i tyle. Pojadę tylko sobie do jakichś tam konkretnych osób i tyle. Nie, to nie chodzi na siłę, cześć Siesiu, to nie chodzi na siłę,
Ty, a no, czekajcie, ja coś sprawdzę. Ty, a weźcie teraz rekin piszcie, rekin wszyscy, rekin, rekin. Dobra, oglądamy.
no nie? Tylko no nie wiem, troszeczkę... Nie wiem, czy tam zakazy jakieś <laughs> poszły, czy co, ale no super po prostu, no nie? Ale super po prostu bardzo, powiem wam szczerze. Aj tam. O Boż.
Ta Wóg masakra. Może Motombo, co ty żeś napisał?
No nic nie możemy zrobić, to jest GG. Nie mamy AD carry w tej grze w ogóle. Tu nie chodzi o mój wygląd, Boże święty, tu chodzi o to, co jest we mnie. Mordeczko, tu chodzi o to, co jest we mnie. Ja tego nie czuję. Kurwa, ja tego nie czuję, rozumiesz, Mordko?
Ja wiem, że ja mam gadkę i to, bo ja zawsze miałem, czy z dziewczynami, widzieliście nawet jak w barze rozmawiałem, mnie nic nie krępuje, na przykład wiesz,
Nie, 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 kurwo. O Jezu. Ty, on mówi, no wiecie, zawsze miałem gadkę z dziewczynami. Tam widzieliście sami w barze. Kurwa, no przecież ona zobaczyła pierwsze co, największy frajer, kurwa. Dawaj tu te 2 stówy, wypierdalaj z tego baru, o to chodziło. On się teraz będzie rok podniecał, że baba z nim gadała. Ja pierdzielę, no dajcie spokój.
otwarty, tylko ja tego nie czuję, kurwa, ja tego nie czuję, rozumiecie? Ja tego po prostu nie czuję w sobie, no nie? Stary, ja Guciowi to
Odchodzi z nim 200 zł mieszka, on dał napiwek, bo myślę, że barmanka jakaś ten, że no bajeruje z nim. Dał mu da napiwek. On jej dał taki napiwek.
takich farmazonów napierdolił ten idiota, że nawet nie gadaj, nawet mi nie pisz takich rzeczy. Z tego co ja słyszałem, co tam się odpierdala w ogóle, to ja nawet nie chcę, kurwa stary, tam wchodzić już do nich. Nie, oni se gadają tam swoje. W chuju mam to już wszystko. Hello? I gonna molly the B.
O, CS teraz.
Please watch middle if they pushing the short. If so, just tell us.
No.
Od razu mutuję. <laughs> Od razu mutuję, bo no powiedział, kurwa. <laughs>
Instantly muted, goodbye. Long, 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 long. GG. No molly on the long, no
To chyba rekord muta był, no.
win.
Mi się wydaje, że w drugiej rundzie będzie cała drużyna. <laughs> Kurwa, od razu.
I completely do not understand how you get to this rank <laughs> without even using one molly per round.
Wiedziałem. Pierwsza runda już wszyscy zmutowani. I teraz będzie gadać do nich.
Dobra, kurwa, dwie głowy przez ścianę. Nie rozumiem tego.
Teraz będzie do nich gadać i ich wyzywać.
To, ale ma farta. Tak, za 9 go trafiłem, super.
O, i będzie wyzywać ich teraz.
Zobacz. On se musiał z nimi popisać i przez to zblokował mnie na B i teraz biegną na B i przegrywamy. Uważaj, patrz. Dostaję flesza i ginę.
Co on gada?
Ja pierdolę. Ja nie umiem grać, jak się wkurwię, już się z rytmu wybijam.
Kogo to wina?
Ej, dlatego przestałem grać w tą grę jebaną, bo to tak wygląda potem, kurwa, właśnie, że chłop patrzy się na niego i nie nacisnął.
Dlatego.
Ja nie wiem, ja mam, kurwa, się... Patrz, dobrze, to zobacz, kurwa, rozumiesz to, kurwa? Rozumiesz
Mammon znowu gra z kolegami w CS-a. Orange i Purple. Nawet tak późno w nocy. Zazdroszczę takich kumpli.
to gość w Glocku, z Glocka w full biegu, patrz. Ja nie rozumiem tego, kurwa, człowieku, nie rozumiem.
Mammon chyba na pokerze tak samo przewidywał, że wszystko przejebał.
Nie wierzę w tego gościa, ja go reportuję. On zawsze jest wcelowany we mnie. Zawsze. Tam też przebiegając wiedział, że gość pozycję zmienił, wyjebał mu prefire w łeb. To jest kurwa nie... Zobacz. Oni wiedzą, gdzie kto jest, kurwa. Nie wiem, ja mu napierdalam co rundę, kurwa. Bo chłop to nie wiem, zawsze wcelowany. Nigdy nie patrzy w plecy. Nigdy, kurwa, nigdy nie patrzy w plecy. Nigdy. Zobacz, rozumiesz kurwę jebaną? Rozumiesz kurwę jebaną, pierdoloną szmatę? Po prostu, kupa śmiechu, tak. Zblokuj mnie jeszcze, zblokuj mnie, tak.
<laughs> Żarek zabije.
Yeah, you have to chat with them and block entire team.
Ja tak szacowuję, że za dwie rundy kogoś mamon zabije. Albo mamona zabiją.
Zobacz, oni wiedzą, z której strony, wszystko, no nie. Dlatego gram takie wolne, kurwa, te.
Siema Kerkloer, siema.
Dlatego gram te krótkie, bo właśnie trafi się takie coś i stary nawet nie wiesz, co to za chłop, kurwa, po prostu w full biegu gość przebiega, wali, kurwa, od razu w pysk. Ale go, kurwę, znalazłem, ty, ale jestem, kurwa, dobry zawodnik, ty. Smoka rzucił. Nice, now I cannot throw fire to prevent the rush against my AWP. You have like literally minus 200 IQ.
Gada do niego, kurwa. <laughs> Wiedziałem.
And you will be banned for that, you know that.
A pamiętacie co mówiłem? Pamiętacie co mówiłem?
Right?
Dwie rundy.
You will be banned for that. I promise you that.
Dobrze myślałem. Dobrze myślałem.
<laughs> W locie, rozumiesz? Tak się gra, w locie.
Ja pierdolę, ma 1-7. No dajesz, to nie, Adżuk, serio.
Weź mi to wytłumacz, jak to jest możliwe?
Już to nowe jest. <laughs> Jak ja mogę to oglądać, jak to na live dopiero on to dodał Bukas.
Stary, no po prostu nie da się grać w tą grę, kurwa. Człowieku, rozjebani ludzie, na odjebanych, kurwa, latające, kurwa, kutasy. No człowieku, chłop biegnie bokiem, wcelowany we mnie i pierwszą kulą w locie mi w łeb trafia z digla. No kurwa, stary, sorry, sorry. No kurwa, stary, sorry, no ja w to nie wierzę. Kurwa, stary, nie wierzę. I zawsze są takie konta, co mają, kurwa, drugi level. I kurwa, pięciu kumpli, kurwa. I pa, zobacz to. Rozumiesz to? Gość strzela, zanim się wychylam. Wytłumacz mi to.
No przecież on strzelał w tego zielonego, kurwa, za nim, patrzcie. W tego zielonego strzelał.
Rozumiesz to? Gość strzela, zanim się wychylam. Wytłumacz mi to. <laughs> Wytłumacz mi to. Gość prefajeruje szczelinę, zanim się wychyliłem. Weź mi to wytłumacz, ziomuś.
Nie rozumiem tego. Nie rozumiem po prostu tego, jakim chujem gość prefajruje mnie, jak udaje, że pikuje.
Tawok. O!
You know you will be banned for excessive vote and instantly attacking your profile with a fucking report to the support.
<laughs> Bana za wołta dostaną.
Stupid.
Supporta, Valve'a.
Wyrzucanie broni nie działa. Pamiętam, jak o tym mówiliście. Pamiętam, jak cisnęliście ze mną, jak ze szmatą, że wyrzucanie broni nie działa. To teraz widzisz, to jest ten jeden raz, gdzie zadziałało i gdzie kurwa jest dobrze.
Boże.
Rozumiesz to? Rozumiesz to? Rozumiesz to? Rozumiesz to? Widziałeś to? Explain me how he knows. Explain me how he knows. Literally instant report.
Co? Nie pierdolę.
Explain me how he knows. Explain me how he knows. Literally instant report. He couldn't know that.
Nie mógł.
Zobacz, gość wie dosłownie, gdzie jestem. Za każdym razem wiedzą. No stary, no to nie jest przypadek, kurwa, no to nie jest przypadek. Jeżeli moi nie sprzedają mnie, no to przeciwnik jest odjebany i tyle. Za szybko ten gość strzela. Jeszcze nie wychyliłem, on już we mnie szedł.
<laughs> Bez kitu, kurwa. Mammon zmutował wszystkich u siebie, wszystkich tam i pewnie ci z jego własnego teamu piszą na czacie, gdzie on kurwa chodzi, żeby ci go denerwowali i go zabijali. A on ma schizę, kurwa, skąd oni wiedzą, gdzie on jest. <laughs>
Kurwa, no. Aha, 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 okej. Dobra, okej, ten mnie przez ścianę trafił. Skurwiel jebany, ja nie rozumiem tego, kurwa stary, no oni nie budują, ty.
O! Aidan, udało ci się dostać bana.
Kar.
Dwie ostatnie. Ta to widziałem, a ta dalej. Dzbynek został zbanowany, ostatnia wiadomość. Witek powiedział, że nie chce mieć z nim nic wspólnego.
No na pewno, kurwa.
Tak, że widziałem.
GG. I zobacz, chcieli wywalić. And you wanted to kick me. I oni mnie chcieli wywalić. Ja im jeszcze grę wyciągnąłem, kurwa, bo coś zabiłem. Even in my heart, I see you're not being true to me. Deep within my soul, I see.